Witam was <laughs> dzisiaj dość nietypowo, bo no już nie najświeższej daty gry, y, jak to się mówi, y, no kurde, pomóż mi ktoś, z gry y, Orc Must Die. No, jakoś tak. Jak widzicie, otóż czemu wam to mówię w ogóle i czemu wy mi tego nie chcecie powiedzieć? Nie mogę się skupić coś ostatnio. Otóż tak, w bardzo prosty sposób mogę wam to wszystko wyjaśnić. Otóż tak, na moim kanale zawitało już prawie sto widzów. Nie, czy już nawet, no sto widzów. I jak obiecałem, miał być konkurs. Jakieś dwa miesiące temu ogłosiłem konkurs. No i co? W końcu czas wykonać obietnicę. Otóż czasem niektóre nazwy, co ja widziałem, to aż mnie zdołowały. <laughs> Ludzie, co wy macie z tym fapaniem? No i otóż tak, yy, zwycięzcą jest M R R N dwadzieścia jeden za wymyślenie nazwy Otletenzja. To on dostaje nagrodę, która się nazywa C S G O. Gra jest pełna, w pełnej wersji, na razie jest w wersji beta, ale po upłynięciu testów beta dostajecie pełną wersję. Czyli no, jest o co tak naprawdę powalczyć, prawda? Yy, co dalej? Wam powiem. Mm. Kurde. No nie, no, tak się nie da myśleć. No. <laughs> Kurde, no coś miałem wam powiedzieć. Właśnie. Yy, potrzebuję pomocy przy robieniu filmików. A nie, że ktoś mi tam zrobi za mnie coś czy co. Tylko trzeba nagrywać, bo naprawdę nie wiem. Bo wiadomo, nagrać łatwo. A chodzi o to, żeby to nagrać jakoś z pasją, pomysłem, ideą. Jakoś ten, no bo <laughs> kontynuowanie tak naprawdę ciągłych serii tego. Nie chcę żadnych Minecraftów, proszę was. Jakoś to mnie, szczerze mówiąc, nie zadowala. A jak mnie nie zadowala, to wam tym bardziej. Więc pomóżcie mi jakoś, co? Tak, yy, co do tej nagrody. Otrzymają M R R dwadzieścia jeden, tak jak powiedziałem.
I mała dodatkowa informacja. Żebyście też nie sądzili, że jakoś będę dla was nieuczciwy. Niedługo postaram się wam zrobić nowy, kolejny odcinek jakiegoś let's playka, tego nie wiem z czego. Tak, w ramach Kotlet Gamingu. Yy, i co sądzicie o intro? Jakieś pomysły? Coś, idee? I z kim by nagrać jakiś tutaj um, odcinek specjalny, coś, znacie jakiś swoich ulubionych let's playerów, czy jakieś serie nowe zacząć, coś. Nie wiem, no pomyślcie, co byście chcieli oglądać. Ja z przyjemnością się dostosuję, bo lubię taką pomoc. O Jezu. Yy, co dalej? Yy, yy, aha. A to kto to jest? To jaki, jaki cheater, ty? No. Czyli skończyłem, tak? <laughs> Nie, no co wy. Yy, pomyślmy to tak prościej. Przecież mam Steam. Kurde, no. Ludzie. Jest tyle fajnych gier, a z czego nagrać, nie wiem. Może macie jakieś gry do serii re Retro dwa tysiące, co? Chętnie przyjmę. Wszystkie jakiekolwiek macie dobre, ale dobre pozycje. A nie, że wy jakieś skoczycie, kurde, yy, nagraj let's play z Minecrafta. Czy coś takiego, bo to naprawdę, no nie wiem, czy to i ma sens. Jest tego natłok tak naprawdę. Yy, polecam też co do subskrypcji userów, których mam yy, polecane. Oni też mnie polecają, więc trzeba być w dobrym stosunku do nich, prawda? Jej. On mi. Ech, co by tu jeszcze wam chciałem powiedzieć, poza tym, że będę teraz wam zanudzał. Zaraz, zobaczę sobie, coś miałem wam powiedzieć. A. <laughs> Zaraz sobie teraz popatrzę. A. Jaki byście chcieli konkurs polegający na czym? Bo mam jeszcze parę gierek, coś do... Jej. Teraz taniec księ... księdza. Dobra. E, <laughs> Skończyłem taki odcinek special. Nie, on nie jest w ramach Kotlet Gamingu. Więc dziękuję wam bardzo i do zobaczenia już wkrótce.